Czy jest tu ktoś w tym pokoju?
Witam serdecznie. To są nagrania z dzisiejszej nocy. Pierwszy raz nagrywałam w pokoju chłopców, bliźniaki 4 lata. Od dłuższego czasu chłopcy budzą się w nocy i przeraźliwie płaczą, krzyczą, boją się. Mam dużo historii. Tak w skrócie, często budząc się w nocy widzę duchy, ktoś puka do pokoju, ktoś siedzi na łóżku, ktoś chce wejść do pokoju z ogrodu. Słyszę kroki, pukanie. W naszym życiu pojawiają się zjawiska, których czasami nie jesteśmy w stanie racjonalnie wytłumaczyć. I dziś właśnie na taki temat porozmawiamy sobie w odcinku 6:30. Witam Was bardzo serdecznie. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to wciśnijcie ten czerwony przycisk tylko tam na dole. Jedno z nagrań, które wcześniej usłyszeliście, otrzymałem od mojego widza. Swoją drogą bardzo dziękuję. Przeanalizowałem dokładnie nagrania, przeszedłem troszeczkę dalej do tego, co jest w nich zawarte. No i 4 maja 2020 roku na jednej z facebookowych grup zajmujących się paranormalną tematyką pojawił się wpis pewnej kobiety, która mieszka w Belgii. Opisała w nim swój problem, który dotyczy opętania lub dziwnej obecności czegoś niezrozumiałego. Jej dwoje synów budzi się od dłuższego czasu w nocy i wydają z siebie przeraźliwe krzyki. Dodatkowo płaczą i boją się. To nie jest jedyna straszna rzecz, która dotyka dom tej kobiety. Na potrzeby tego filmu nazwijmy ją Elżbietą. Chciałbym, by pozostała anonimowa. Pani Elżbieta w swoim poście na Facebooku opisała wiele historii. Mówi o tym, że często budzi się w nocy i widzi duchy. Ktoś puka do pokoju, ktoś siedzi na łóżku, ktoś chce wejść do pokoju z ogrodu. Słychać kroki, pukanie i tak dalej. Historia nagrania jest o tyle ciekawa, że pani Ela leżała w łóżku wraz ze swoim mężem w momencie, kiedy dzieci zaczęły krzyczeć, a owe nagranie zostało zarejestrowane. Oczywiście kobieta szybko zerwała się z łóżka i pobiegła do dzieci. Jeden z moich widzów wypytał kobietę o problem nieco dokładniej. Po krótkiej rozmowie otrzymał informację, że w domu pani Eli byli już egzorcyści, którzy dodatkowo przeanalizowali nagrania głosowe metodą EVP.
Czy jest tu ktoś w tym pokoju? Jeśli tak, odezwij się.
Pani Elżbieta napisała na grupie na Facebooku, że problem, który dotyczy jej dzieci, to demony. Dokładnie Lilith i Sfinks, ponieważ tak się nazywają. Trzeciego niestety nie udało się zidentyfikować. Bo czy normalnym jest, że czteroletnie dziecko wydaje z siebie taki krzyk? Egzorcyści, którzy badali nagrania podesłane przez panią Elżbietę, na tyle zainteresowali się tematem, że postanowili przeanalizować pozostałe. Rezultaty, które osiągnęli, są bardzo ciekawe.
Czy jest tu ktoś w tym pokoju?
Społeczność grupy, na której postowała pani Elżbieta, poprosiła o dokładne zdjęcia pomieszczenia w celu przeanalizowania ich dokładniej. Część osób twierdzi, że na zdjęciu, które widzicie teraz na ekranie, można dostrzec twarz mężczyzny, której usta otwierają się do krzyku. Miejsce, w którym musicie szukać twarzy, to podłoga. Na jednym z nagrań, którymi również podzieliła się pani Elżbieta, w 10. sekundzie słychać męski głos. Rodzina ma teraz spory problem. Egzorcysta nie może przyjść do ich domu, pozostaje im jedynie czekać. Spróbowałem skontaktować się z panią Elżbietą. Jeżeli uda mi się to zrobić, to porozmawiam z nią dzisiaj na live o godzinie 20. Zapraszam Was bardzo serdecznie na YouTube'a. Dodatkowo przeanalizujemy sobie wszystkie nagrania. Posprawdzamy pod kątem EVP tego, czy słychać tam faktycznie jakieś głosy, dlatego nie może Was zabraknąć. Widzimy się o godzinie 20 na moim live'ie.
Takich historii jak pani Elżbiety też jest o wiele więcej, dlatego podsyłajcie mi tematy na mojej grupie na Facebooku, tam nic mi nie ucieknie, przynajmniej dołączajcie do grupy, link oczywiście macie w opisie, być może to twój temat znajdzie się w kolejnym odcinku 6:30. Dajcie znać, czy wierzycie w demony i odwiedźcie mój tajny projekt zizej.pl. 2 czerwca jest odsłonięcie kart. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, wciśnijcie czerwony przycisk tylko tam na dole, a jeżeli chcecie takich tematów więcej, to zostawcie łapkę w górę. Tymczasem ja się z wami żegnam i dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło. Cześć!